Witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy po raz kolejny w Belgii, w opuszczonym domu. Znowu nie jestem sam, ale to za chwilę zobaczycie, z kim jestem. Pewnie się domyślacie. Znaleźliśmy opuszczony dom. Troszeczkę, troszeczkę zrujnowany, ale, ale ma częściowe wyposażenie. I dom sam w sobie jest ładny, jest wart uwagi. Tutaj mamy no, pokój. Po prostu pokój. Tu mamy dwie takie szafy. Tu u góry widać już jest dach. Miejsce wykorzystane na szafę. Tu za tą ścianą kolankową już nic nie ma. Myślałem, że jest jakieś przejście. Tu z tej strony też nie widzę. No i pełno jakichś flaszeczek. No dom jak wiele już zaadoptowany pewnie przez bezdomnych, którzy nawet mieszkają tu nie szanują tego. Tu mamy łazienkę, niestety dachu już nie ma. Teraz właśnie deszcz pada, także wszystko jest zawilgotniałe. Ale łazienka, powiem, całkiem, całkiem. Tutaj stał prysznic, umywalka, wanna. No i tutaj mamy toaletę. A tutaj w tym miejscu, o, widzicie przystojnego brodacza z kanału Hallo Urbex, który was serdecznie pozdrawia. No nic, nie będziemy się skupiać na, na tym jednym, jedynym pokoiku, bo jest tu o wiele więcej pokoi. Nie wiem, jak są wyposażone. Wiem, że na dole, na dole jest trochę lepiej to wyposażone. A na dół za chwilę zejdziemy. Zobaczymy jeszcze to pięterko. No a tutaj też widzimy dach już zerwany, także podłoga już widać, jak wygląda. Tu jest pofalowana. Strop już pewnie zaraz też się zawali. No i <laughs> niestety, znowu muszę powiedzieć niestety, puszki po dębowym. Wstyd, wstyd i jeszcze raz wstyd. Mi wstyd jest za kogoś, kto to zrobił. Tu mamy perłę. No i kolejny raz daleko od Polski, w Belgii, muszę się wstydzić za rodaków. No tutaj, tutaj widać, ktoś mocno urzędował. Zrobił sobie chyba nawet ognisko.
<laughs> Nie no. Prawilność elo elo. Wichrem nieś wieść o światach, o latach, błyskiem lśnienia, krwią odrodzenia, zgaś błyskawice mocy, panicze. <laughs> Och, to jest wstyd naprawdę. Raz no wstyd, że ktoś jest bezdomnym. Nie, to nie jest wstyd, bo niektórzy bezdomni naprawdę, no życie ich doświadczyło dość mocno. Nie jest to na własne życzenie, ta bezdomność. Chociaż chyba większość tak. No, no ale wstydem jest to, że robią taki syf. Dębowe, żubr. Ech. Tu pełno kiepów, ktoś musiał mocno tutaj palić. No ja już słyszę, zbliża się tutaj mój towarzysz podróży. Zaraz z pewnością się z nim spotkamy. Bo nie dosyć, nie dosyć, że widzimy puszki po, po polskim piwie, to słyszymy również polski głos. I zaraz będziecie widzieć, kto nam tu tak hałasuje. Tu mamy piwnicę zalaną. Coś ty tam wlazł do piwnicy? O.
Adam, uważaj, bo te schody się złamią.
No właśnie widzę, że jeden złamany. To może zrobimy tak. Pe- Pepol może nam udostępni <laughs> nagrania z tej piwnicy, co tam jest.
Zobacz, że one się ruszają.
Nie wiem, jak on tam wlazł, ale wiecie, że to jest kaskader.
Zobaczysz, co jest, jak obejrzysz mój film.
To zawsze jak jesteśmy razem na filmie, to czegoś, czego nie widzicie u mnie, wchodźcie na kanał Pepola.
Tam znajdziecie całość <laughs> albo miejsca, które ja znalazłem. A Adaś, Adaś pominął.
No właśnie.
Dobra.
U góry znowu pełno puszek po dębowym i żuberkach. To chyba ta sama osoba była, co ostatnio byliśmy w tym domu.
No tutaj mamy toaletę. Po niemiecku tak zwane Gast W C. Toaleta no, dla gości, bez, bez łazienki, sama toaleta. Tu widzimy mebelki. No powiem szczerze, mebelki nowe na pewno nie są. Już nie chodzi o zniszczenie, ale te zdobienia i widać lite drewno świadczą o tym, że to już są mebelki wiekowe. Tu mamy lampę ala naftową, ale na baterię była. I tutaj widzimy także mebelek dość, dość ładnie wyglądający. Szuflady widzimy od góry puste, papier toaletowy. Wyjdziemy tutaj. Tu mamy salon. Na wprost widzimy ogromny kominek otwarty. Ja w sumie nie jestem zwolennikiem takich otwartych kominków. Kiedyś byłem na Lazurowym Wybrzeżu u kolegi, który miał taki właśnie kominek. I powiem szczerze, wcale tam tak dobrze nie grzał. To chwilowo przy kominku było ciepło, ale nie, nie polecam. Mi przynajmniej takie coś się nie podobało. Tu widzimy również mebelki. Także podobne zdobienia mają jak tamte wcześniej. No ale zniszczenie też można powiedzieć ogromne. Tu mamy ładną ławeczkę. Także lite drewno. No i na tym się kończy cała atrakcja. Tu już bardzo mocno zniszczyła to wilgoć, która jest wszechobecna. Także te meble już, przynajmniej ten materiał do, do niczego się nie nadaje. Ale samo drzewo dość dobrze się trzyma. Także ja myślę, że mogę zaryzykować opinię, że z niektórych mebli tutaj dałoby radę jeszcze coś zrobić. Tak jakby chociaż z tej ławeczki wymienić ten materiał. I ławka nowa. No tutaj rowerek. No to na tym rowerku pedałujemy, pedałujemy, żeby znaleźć kolejne ciekawe miejscówki. A film jak wam się podoba, dajcie łapkę w górę i napiszcie mi to w komentarzu. A ja jadę dalej do kolejnego pokoju. No i zostawiamy rowerek.
Idziemy dalej. To będzie chyba kuchnia. Tak, zobaczcie, meble też są warte uwagi. Zniszczone oczywiście. Ale kuchenka dość ładna w starym stylu. No i to normalnie wszystko kapie. Także to długo, długo nie wytrzyma. Niestety, a szkoda. Tutaj pokój czy garaż? Tutaj garaż. Jak widzimy, dla dwóch aut. No tu mamy jakąś kolekcję. To chyba na jajka było. Nie wiem, o co tu chodzi, ale coś o musztardzie pisze. No i wszędzie ta wilgoć. Wszędzie się ślizgam. Mam nadzieję, że nie przewrócę się. Wyjdę jeszcze na zewnątrz, zobaczę. Zobaczę, czy na zewnątrz jest coś ciekawego. O i zobaczcie, kolejny polski akcent. Flaczki wołowe. Firmy nie będę podawał, żeby nie reklamować. No ale niestety kolejny polski akcent w kolejnym domu w Belgii. Ja nie wiem, czy uda mi się... O, tu mamy jeszcze na zewnątrz jakiś kominek. To chyba coś a la grill. No tak, pod, pod dachem. I tu jedyny dach, pod którym nie pada. Fajnie. Ale ja i tak muszę stąd wychodzić. Bo tutaj widzimy, już kolejny dom jest. To stąd lepiej się ewakuować. No deszcz coraz bardziej pada. A tutaj na zewnątrz nie ma nic ciekawego do pokazania. Ja wam pokażę jeszcze może dom. Tu dookoła przejdziemy. Tu chyba da radę przejść. Tak, da radę. No sam domek, mury. Ładne miejsce. No niekoniecznie, nie podoba mi się osobiście, że jest droga tak uczęszczana tutaj. Tutaj widzimy, jakiś moloch się buduje. Prawdopodobnie będzie to jakiś wieżowiec.
Albo jakiś, nie wiem, czy salon samochodowy, jakaś może duża firma. Także też nie będzie spokojnie. No, a nasz domek prezentuje się w ten sposób. Ja w tym miejscu Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tym domu. No i życząc Wam udanego tygodnia, przesyłając moc pozytywnej energii, zapraszam serdecznie na kolejny odcinek.